Witajcie, bracia i siostry, w Jezusie Chrystusie. Witam wszystkich z miłością w sercu. Niech będzie pochwalony Ojciec Niebieski, Jezus Chrystus i Duch Święty, teraz i zawsze. Miłość Boga Ojca Wszechmogącego niech będzie z nami. Drodzy w sercu Jezusa, bracia i siostry, z wdzięcznością i miłością módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech we wszystkim będzie uwielbione imię Pana, który nieskończoną miłością darzy swój lud wybrany. Zanośmy do Niego naszą modlitwę. Okaż nam, Panie, że jesteś miłością. Pamiętaj, Panie, o swoim Kościele. Zachowaj go od zła i utwierdź w swojej miłości. Okaż nam, Panie, że jesteś miłością. Spraw, aby wszystkie narody poznały Ciebie, jedynego Boga, i Twojego Syna, którego posłałeś. Okaż nam, Panie, że jesteś miłością. Udzielaj naszym bliskim wszelkiego dobra. Obdarz ich błogosławieństwem i wiecznym życiem. Okaż nam, Panie, że jesteś miłością. Przynieś pociechę tym, których przygniata ciężar pracy. Weź w obronę pogardzanych. Okaż nam, Panie, że jesteś miłością. Okaż miłosierdzie tym, którzy dzisiaj odeszli ze świata. Przyjmij ich łaskawie do swego królestwa. Okaż nam, Panie, że jesteś miłością. Wszechmogący Boże, Ty jesteś niezmienny. Wysłuchaj nasze modlitwy i strzeż nas w dzień i w nocy, abyśmy wśród zmiennych kolei życia w Tobie znajdowali oparcie. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Duch Święty Modlitwy. Niech Ci Bóg wynagrodzi Twoje dobre serce. Niech miłość Jezusa prowadzi nas przez życie. Zostań z Ojcem Niebieskim, Jezusem Chrystusem i Duchem Świętym. Szczęść Boże.